I witam was serdecznie, moi drodzy. Jak widzicie, jesteśmy w nieciekawej sytuacji, znajdujemy się w podziemiach i wykonujemy zadanie dla powinności, ponieważ znaleźli sobie takiego frajera w naszej postaci, który oczyści dla nich podziemia z mutantów. Najwyraźniej nie chcieli tracić swoich ludzi, więc wykorzystali nadarzającą się okazję. No ale cóż, my również chcemy coś od powinności i tylko w ten sposób mogą nam, powiedzmy, pomóc, tak to nazwijmy. Jesteśmy w podziemiach. Tak, to już mówiłem. Po obróceniu tej dźwigni, tej wajchy, tego koła, musimy stąd uciekać. Dokładnie nie wiem gdzie, jak zresztą widzieliście na poprzednim filmie. Ale cóż. Czekajcie, może tam? Nie. Tutaj po prostu. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. O Jezu. Przycisnąłem się przez rośliny radioaktywne. 30 sekund mamy na ucieczkę. Ale to na pewno nie tutaj. Okej. Tędy uciekają szczury. Nie, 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 błagam, nie teraz, nie teraz, nie teraz. Nie mam żadnego drinka energetycznego. No to ładnie. To jesteśmy, że tak powiem, w czarnej... Właśnie, w czarnej pupie. Idź, idź, chłopie, idź. Chyba nic z tego nie będzie. Okej. O kurczę. Dobra, trzeba to będzie jakoś inaczej rozegrać. Byliśmy już tak blisko, zobaczcie, tam już w świetle widać drabinę. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. I piękne światło w tunelu. Dobra, wiecie co? Zrobimy sobie może tak. Ponieważ już dosyć szybko kończy nam się stamina, czy nasza wytrzymałość. Pozbędziemy się trochę może przedmiotów. I czemu ja nie mam... Kurczę, ja nie nosiłem tej meduzy cały czas? Cholera. W każdym razie musimy się czegoś pozbyć, żeby obniżyć trochę wagę naszą. Mamy 13 granatów. Dobra. Powiedzmy, że odrzucimy ze 3 granaty, bo aż tyle nie jest nam potrzebne. Dobra, mam nadzieję, słuchajcie, że to starczy, że na tyle obniżenie wagi pozwoli nam biec dosyć szybko. Dobra. Powtarzamy akcję. Mamy niespełna minutę na opuszczenie tego obszaru. No to nie jest za dobrze.
Okej, dobra, tutaj już wolniej trochę biegniemy. Mam nadzieję, że nasza stamina się nam odnowi trochę, a chyba jednak nie. Okej, dobra, biegniemy, biegniemy. Ach, nie powinienem skakać, bo to jeszcze bardziej obniża naszą wytrzymałość. Dobra, dobra. Tutaj do góry. Do góry, do góry. I co się dzieje? Udało się nam, czy nie? Okej. Dobra, wygląda na to, że jesteśmy bezpieczni, moi drodzy.
Świetna robota, Stalkerze. Po zalaniu tuneli będzie się nam żyło trochę lżej. Wielkie dzięki. Wpadnij do mnie po nagrodę.
I chyba, moi drodzy, jesteśmy w znanej już teraz lokacji. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, chyba tak. To tutaj znajduje się schowek, gdzie... Cholera, coś kapie z sufitu. Okej. To tutaj chyba znajduje się schowek, gdzie znaleźliśmy informacje od doktora w pierwszej części. Dobra, trochę amunicji. Teraz mam nadzieję, że będziemy mogli sobie to jakoś wynagrodzić, to co straciliśmy. Nie było tego dużo, ale zawsze coś. Dobra, czyli wyżej nie możemy. Możemy iść... O cholera. Okej, nie wiem, co to było. A idź ty pan w cholerę. Dobra. Okej, czyli to miejsce nie jest opuszczone. Viper? Nie chcemy Vipera. Viper nam nie będzie przydatny już teraz. Drugi. Okej, tak, tak. Jesteśmy tam, gdzie myślałem, że jesteśmy. I wiecie co, ja może zgaszę sobie latarkę. Okej. Dobra, coś tam się dzieje. Dobra. Bandyci chyba nie są zbyt mocni. Pytanie, do czego on strzelał. Dobra, tam nikogo nie będzie. Dobra, powoli, powoli, bez pośpiechu. Dobra, zobaczmy, co on takiego miał. Granat. Trochę amunicji. Dobra, to sobie weźmiemy.
Okej, dobra. Jeszcze tylko zajrzę dla bezpieczeństwa, czy coś tam się nie ukrywa. Nie. No dobra, idziemy. Idziemy do schowka. Właściwie do tajnego pomieszczenia. O kurczę. Brzmi to wszystko bardzo, bardzo ciekawie, bardzo fajnie. Okej. I co my tu mamy? PDA.
Panowie, mówi Striełok. Nie spodziewałem się, że doktorek tak szybko mnie poskłada. Podobno ktoś dowiedział się o naszym sukcesie i chce się z nami skontaktować. Mam złe przeczucia. Obawiam się, że musimy przyspieszyć naszą następną wizytę w centrum. Cześć, Striełok. Dobrze cię widzieć w jednym kawałku. Znaleźliśmy z kłem wszystkie potrzebne części i złożyliśmy dwa dekodery. Zostawiliśmy oba w schowku koło zwęglacza. Zabierzemy je w drodze do centrum. To doskonale, duchu. Plan jest następujący. Nie możemy przejść pod ziemią, więc musimy iść przez zwęglacz. Idę do Sacharowa po urządzenie, które umożliwi nam bezpieczne przejście przez zwęglacz. Czekaj na mnie w wojskowych magazynach.
Kurczę, wszystko to bardzo znajome.
Tajemniku, mówi Lebiedziew. Korespondencja znaleziona w schowku wiele wyjaśnia. Wiemy już, że grupa Strieloka przedostała się do ośrodka i że zamierzają znowu się tam wybrać. Bezmyślni idioci. Jeśli im się uda, wyzwolą drugą dużą emisję, tak potężną, że każde stworzenie w zonie zostanie spalone, a sama zona stanie się niestabilna. Nie możemy na to pozwolić. Striełok wybrał się nad jezioro Jantar. Ty jesteś najbliżej, spróbuj go zatrzymać, a my zajmiemy się kłem i duchem.
Okej. Okej, czyli to wszystko już brzmi bardzo znajomo. Znowu mamy do czynienia ze Striełokiem. Striełok, Duch i Kieł, czyli właściwie ekipa znana nam z pierwszej części. I narozrabiali. Dobra. W takim razie opuśćmy to miejsce. Jeszcze tylko zobaczę w PDA, gdzie my mamy dokładnie się udać. Jantar, Jantar, Jantar. Gdzie jest Jantar?
Wiecie co? Nie widzę. Ale dobra, to nie ma chyba teraz znaczenia, bo musimy się i tak wydostać z podziemi, a to podejrzewam, że nie będzie wcale takie łatwe. Dobra, czy to już wszystko tutaj? Chyba tak. Tutaj nic niestety nie leży, żaden artefakt, jak to poprzednio miało miejsce. No dobra. Zresztą świetnie wygląda, naprawdę. Rewelacja. No dobra. W takim razie wyruszajmy. Dzień dobry.
Zdychaj, frajerze.
Cholera jasna. Chyba trzeba zmienić amunicję na przeciwpancerną. No, ale to dokonamy dopiero tutaj. Okej. Oj, chyba nie ma amunicji przeciwpancernej. Dobra. W takim razie wykorzystamy naszego shotguna. Tak, tak, już idę do ciebie. Okej. Poszli. O jasno, cholera. No, wspinaj się, wspinaj się. Cholera, co jest? Dobra. Wiecie co, tu trzeba jednak bardziej drastyczne środki zastosować. Takie jak na przykład granat. O, o. I co? Okej, dobra. Sprawdźmy, czy coś się udało rozwiązać tym sposobem. Chyba nie. Chyba nie. Dobra, gdzie oni mogą być? Jak myślicie? Lewa, prawa? O jasno, cholera. Dobra, macie, macie, macie. Jedzcie. Smacznego. Oż ty dziadu. Pięknie. Dobra, mamy czas na przeładowanie. Trzeba się stąd ruszyć. Trzeba się stąd ruszyć, bo zaraz tutaj przyjdą. Nie, na pewno nie pistolet. Dobra, zobaczmy, co zrobimy z Viperem. Dobra, tam jeszcze jeden był.
Mam wrażenie, że tłumik zdecydowanie osłabia broń. Dobra, co ty masz takiego? Weźmiemy granaty, odzyskamy to, co na nich zużyliśmy. Przynajmniej w jakiejś tam części. Przydałby się... Cholera. Przydałby się ten kałasznikow, ale z drugiej strony... No właśnie. Ten jest w ogóle do kitu. Dobra, tu coś jeszcze jest, to sobie weźmiemy. Albo i nie. Dobra, weźmiemy to, weźmiemy to. Dobra. Czy ja dobrze idę? Okej. Jest dobrze. Tutaj. Dobra, z tej strony zagrodzone, więc nam nic nie grozi. Ale tutaj spodziewam się już oporu. Okej, na razie spokój. Tak, muszę sprawdzić, czy gdzieś się czasem nie ulatnia gaz, bo nie chciałbym zginąć przez własną głupotę. No właśnie, gdzieś tu się cały czas ulatnia. Oj, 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 co tu się dzieje? Co to było? Czy tutaj można wejść jakoś? Czy to nie jest czasem jakaś anomalia? No właśnie. Au, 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 au. Ta anomalia chyba... Tak. Dobra. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Szybko, szybko. O, nie, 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 nie. Zaraz zginiemy. I poszedłem nie tam, gdzie trzeba. Dobra. I tak musimy się wrócić. Cholera jasna. Nawet nie potrafię powiedzieć, na jakiej zasadzie to działa. Ojeny! Oj, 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 boli, boli. Au, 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 nie, nie teraz, nie teraz. Nie, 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 nie. Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Okej, okej, okej. Jasna cholera. O kurczę. No dobra. Okej. O kurczę. Wiecie co? Dobra. Biegniemy. Ruchy, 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 ruchy. A, i nie zostawiłem. Cholera, dobra. Dobra, jakoś może sobie damy radę. Może. Byleby nie skakać, byleby nie skakać, żeby nie zmarnować energii. Poszły. Dobra, dobra, jeszcze tylko moment i będziemy bezpieczni. Dobra. Okej, trzeba będzie wykonać jakiś zapis, żeby już tutaj nie wracać.
Świetna robota, Stalkerze. Po zalaniu tuneli będzie się nam żyło trochę lżej. Wielkie dzięki. Wpadnij do mnie po nagrodę.
Chociaż wiecie co? To się przyda. To się przyda, bo skoro tam jest jakiś bandzior, to zaraz zrobimy użytek z granatów. I co? I nic. Dobra, oni gdzieś tam... No właśnie, już tam widzę gościa. Bum. I co? Cholera. Dobra. Jeszcze czterech gdzieś jest. Dobra. Jeszcze trzech. Dobra, od tyłu nas nie zaskoczą, więc zostaje tylko tam. O, nie to chciałem wziąć, ale dobra. Nie, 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 nie. Tego nie potrzebuję. Chyba że jest w lepszym stanie niż nasze, ale raczej nie. Dobra. Okej.
Zobaczmy jeszcze, co ten ma do zaoferowania. Dobra, niech będzie to w ten sposób. No i dobra, i ruszamy znowu do kryjówki. A dobra, trzeba będzie przerobić wszystko od początku.
Panowie, mówi Striełok. Nie spodziewałem się, że doktorek tak szybko mnie poskłada. Podobno ktoś dowiedział się o naszym sukcesie i chce się z nami skontaktować.
Czekajcie, czekajcie. Czemu ja mam tą broń?
Mam złe przeczucia. Obawiam się, że musimy przyspieszyć naszą następną wizytę w centrum. Cześć, Striełok. Dobrze cię widzieć w jednym kawałku. Znaleźliśmy z Kłem wszystkie potrzebne części i złożyliśmy dwa dekodery. Zostawiliśmy oba w schowku koło zwęglacza. Zabierzemy je w drodze do centrum.
Dobra, rzućmy im granat.
To doskonale, duchu. Plan jest następujący. Nie możemy przejść pod ziemią, więc musimy iść przez zwęglacz. Idę do Sacharowa po urządzenie, które umożliwi nam bezpieczne przejście przez zwęglacz. Czekaj na mnie w wojskowych magazynach. Najemniku, mówi Lebiedziew. Korespondencja znaleziona w schowku wiele wyjaśnia. Wiemy już, że grupa Strieloka przedostała się do ośrodka i że zamierzają znowu się tam wybrać. Bezmyślni idioci. Jeśli im się uda, wyzwolą drugą dużą emisję, tak potężną, że każde stworzenie w zonie zostanie spalone, a sama zona stanie się niestabilna.
Oj, tam zaraz idioci, no. Dobra.
Nie możemy na to pozwolić.
Dobra, słuchajcie, czas się kończy.
Striełok wybrał się nad jezioro Jantar. Ty jesteś najbliżej, spróbuj go zatrzymać, a my zajmiemy się kłem i duchem.
Dobra. No dobra, to już wiemy. Słuchajcie, czas się kończy, więc pora kończyć ten odcinek. Może nie był najciekawszy, może nie było dużo mojego komentarza. No ale cóż, trochę się w sumie działo, jakby nie patrzeć. W takim razie w następnym odcinku spróbujemy stąd uciec, także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!